Cześć, z tej strony piotrek5207. Witam was w moim drugim odcinku z serii Zagrajmy w Skoki <clears throat> Narciarskie 2006. Jak pamiętacie, gramy karierę solową. Piotr Kowalski, kontynuujemy. Tak. No i w ostatnim tym byliśmy na miejscu w kwalifikacji generalnej czwartym. No, a już Nil nas chce wyprzedzić, więc... No. Zobaczmy. Jeszcze dwa konkursy i będzie turniej fiński. Czyli zaczynamy w Lahti.
Dzień dobry. Będziemy mieli dziś przyjemność komentować zawody z serii Pucharu Juniora.
Czas na... Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
I ruszyliśmy.
Dobrze wyszedł z progu?
Aj, wiatr.
Idealnie wylądował. Proszę Państwa, na
Zły wiatr. Zwiewa, że...
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Ale to były tylko kwalifikacje, a teraz... Zobaczymy.
Znakomicie się wybił.
Aj!
Lądowanie w średnim. Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy.
19. miejsce. A teraz? Dobre, dobre wyjście.
Znakomicie się wybił.
perfekcyjnie wylądowanie.
Dobry telemark. Aj, trzeci jeszcze.
Jesteśmy ciekawi.
13. miejsce. To nie jest zbytnio bardzo dobry wynik. No i teraz zwiększmy sobie formę. Dobra, mamy dobrą formę.
Skoczek właśnie zajął miejsce na belce startowej.
No, <clears throat> Nil 73 punkty.
Mówi się o nim, że ma niezłą technikę lotu.
Zobaczmy.
Dobrze wyszedł z progu? Wylądował bez telemarku.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Dobrze ruszył.
Znakomicie się wybił. Lądowanie jest idealne.
Na treningach oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
95,5 metra. Bardzo daleki skok.
Do drugiej rundy awansuje 30 najlepszych skoczków.
Landers to 13 punktów go wyprzedził, więc...
Jesteśmy ciekawi.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
Wyszedł z progu?
Aj, spóźniony skok.
Nie najlepszy tele.
Jesteśmy ciekawi.
Aj, niestety 14. miejsce. No i teraz możemy spaść w kwalifikacji. Już bardzo dużo tracimy punktów do pierwszej trójki, więc... No i zaczynamy turniej fiński. Dobra, to trening. No, też na formę. Niesamowita forma.
Mamy nadzieję. Na belkę wchodzi kolejny skoczek. I rozpoczął skok.
I zobaczmy.
Mocno wyszedł z progu.
Doskonałe lądowanie.
Teraz.
Jesteśmy ciekawi. Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
My jesteśmy Team Kyncle.
I rozpoczął skok.
Dobrze wyszedł z progu?
Nie najlepszy telemark.
Czyli my się kwalifikujemy.
Na rozbiegu
O, na.
do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik. Wystartował. Poprawne wybicie.
Trochę spóźniony skok.
Dobrze, jednak niepewny.
Laktika 70.
Skoczek. Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej. Znakomicie się wybił.
Perfekcyjnie wylądował.
I to są skoki jego.
Proszę Państwa, przed Państwem wyniki rundy kwalifikacyjnej do konkursu.
A ten skocznik to jest mocny. Do takich skoczniach.
Skoczek. Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Jęklu. Dobry skok nawet.
Dobrze wyszedł z progu?
Ale o, ja jeszcze dalej.
Perfekcyjnie wylądował. Oto tabela z rezultatami pierwszej serii konkursu.
Więc my prowadzimy.
Do drugiej. Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
I teraz musimy to skończyć.
Przy odrobinie szczęścia może osiągnąć dobry wynik.
I zobaczmy.
Doskonałe wyjście z progu. Znakomite lądowanie.
I świetny skok, 53 metry.
Spójrzmy na replay. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Na 8. miejscu jesteśmy teraz.
A, jeszcze nie mamy sponsora. Kłopio.
Dzień dobry, zapraszamy na ostatni konkurs w turnieju fińskim. Chociaż uczestnikom tego konkursu wiele jeszcze brak.
A to już ostatni konkurs?
Mamy nadzieję.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Myślałem, że to przedostatni, bo słucham, myślałem, że są 4.
Wyszedł z progu?
Idealnie wylądował.
Na bel. Czas na pierwszego skoczka
Na. Teraz. Na. Na. Mam.
Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy. Jesteśmy ciekawi. Teraz oglądamy.
Proszę Państwa. Proszę.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej. Odbił się od belki startowej.
I zobaczmy, jak skoczy Waliscierz Sedlej.
Znakomicie się wybił.
W miarę dobrze jednak bez telemarku.
60,5 metra.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
I ruszył.
Mocno wyszedł z progu.
Dobrze, jednak nie będzie tak łatwo.
75 metrów.
Teraz czas. Oto tabela z rezultatami pierwszej.
Prowadzimy po pierwszej serii, bardzo dobrze.
Proszę Państwa, teraz swój skok odda następny zawodnik.
I teraz znowu taki podobny skok, można jeszcze lepszy. Ale dobrze by było wykonać.
Dobrze wyszedł z progu?
Może byśmy byli w czołowej trójce w turnieju fińskim.
Doskonałe lądowanie.
Jest! Świetny skok.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Jesteśmy z Guido Randers na pierwszym miejscu.
A oto przed Państwem końcowa tabela całego turnieju fińskiego.
I jesteśmy na trzecim miejscu kwalifikacji generalnej. Wygrał Guido Landers. O 2 punkty, 2,1 punktu, drugi Force. Czyli jesteśmy na podium przynajmniej. Dobra, to jeszcze te 3 konkursy zagram i będziemy się chyba żegnać. Sklep. Zobaczmy tutaj jakieś fajne kombinezony. Może pozbieram się na ten o. Na 6000. Ale rozwój, trening muszę jeszcze zwiększyć. Technikę lotu.
Na treningach
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Trzeci w turnieju fińskim. Jak sobie teraz poradzi on?
mocno wyszedł z progu.
Niezbyt udany telemark.
Dwa wygrane konkursy.
Był to skok
Na sygnał do
przed Państwem.
Czas na... Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
I zobaczmy teraz.
Dobrze zaczął. Znakomicie się wybił.
Niezbyt poprawne lądowanie. Proszę Państwa,
Haj.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik. Znakomicie się wybił.
perfekcyjnie wylądował. Był to skok o przyzwoitej długości.
Dobrze, 67 metrów aż.
Skoczek właśnie zajął miejsce na B.
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych zawodów.
Forsa w bardzo dobrej formie.
A oto
No tylko 14-latek, więc świetnie. Jesteśmy dalej na czwartym miejscu. Brakuje nam 120 punktów tam. Ale także tam do nas dużo brakuje dla nich. Czyli chyba będziemy, dwa konkursy zostały. Czyli chyba będziemy w Pucharze Kontynentalnym w następnym odcinku grali już.
publicznie. Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
Ruszył.
Dobrze wyszedł z progu?
Tutaj ma dobrą bardzo prędkość, no jazda. Dobry skok.
Znakomite lądowanie.
Znaczy 11 miejsce to.
Na belce widzimy
Proszę Państwa, popatrzmy na tego zawodnika. Wystartował. Mocno wyszedł z progu. Idealnie wylądował. Był to skok o przyzwoitej długości.
28,5 metra.
Widzimy zawodnika czekającego.
Oto tabela z rezultatami pierwszej serii.
Na czwartym miejscu jesteśmy po pierwszej serii.
Czas na pierwszego skoku.
Do. Ciekaw. Do.
A na...
Ma. Teraz.
Nas. Teraz.
Ciekaw.
Na belce. Na.
Mamy nadzieję, że obejrzymy daleki skok.
O, Guido Randers.
Oby spisał się tak dobrze jak na treningu.
I ruszył.
W świetnej formie jest Randers.
Wyszedł z progu?
W miarę dobrze jednak bez telemarku.
94 metry.
Do skoku przygotowuje się kolejny zawodnik.
Michael Neal.
Dużą szansą może być dla niego silne wybicie. I ruszył.
Poprawne wybicie.
Dobrze, jednak niepewny telemark.
Był to skok na...
94,5.
Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
No i teraz.
I ruszył.
Doskonałe wyjście z progu.
No i może nie mamy takich bardzo imponujących
Znakomite lądowanie. Był to skok o przyzwoitej długości.
tak bardzo imponujących odległości, ale mamy bardzo dobre noty, więc to nas do góry podnosi.
Spójrzmy na powtórkę.
Jesteśmy ciekawi, co zaprezentuje następny ze skoczków.
Jarek Olczyk.
I ruszył.
Słabo się wybił.
Płaski już jest, ale wysoko!
Niezbyt poprawne lądowanie.
97,5 metra.
A szkoda, bo to był daleki skok.
I który będzie z tyłu w tym lądowaniu? Drugi jednak nie wyprzedzi Wiktora.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Mateusz Antkowicz.
O, kiepskie wybicie! Poprawne lądowanie bez telemarku.
Dobry skok, 97,5 metra.
Osiągnął znakomity.
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Ale już potem prowadzi. Teraz Forso.
Na treningach był całkiem niezły.
I zobaczmy, jak on skoczy.
Wyszedł z progu?
Daleko.
Nie ustał skoku.
Niestety, popsuł bardzo daleki skok.
Ale czy będzie pierwszy po tym skoku? Z takimi notami. 8,5 noty. 11 Forso.
Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
Tuż za nami jest.
A oto
Dobra, to prędkość na jazd. Trondheim. Ile jeszcze konkursów? Dobra, to jest ostatni konkurs. Muszę zobaczyć ranking. No, 30 punktów tych. To jak Wektor bardzo dobrze będzie skakał, to... Ja już nie mam szans wyprzedzić Antkowicza. Nie mam szans dojść do pierwszej trójki, ale...
Jesteś
Teraz czas na następnego skoczka.
I dobre wyjście.
Mała prędkość na początku.
A jak na razie dobrze zaczął.
Doskonałe wyjście z progu.
Świetny skok!
Perfekcyjnie wylądował.
74 metry.
na belce startowej siedzi. Oto wyniki rundy kwalifikacyjnej. Do konkursu awansuje 50 Na skok czeka kolejny zawodnik.
8, jestem ex aequo z Antkowiczem w kwalifikacjach.
Dobrze zaczął.
Mocno wyszedł z progu. Znakomite lądowanie.
74 metry.
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie
Oto tabela z rezultatami pierwszej.
Forsa nas wyprzedził o jeden punkt.
Skok. Widzimy zawodnika czekającego na sygnał startowy.
Mała prędkość na początku. Doskonałe wyjście z progu.
Doskonałe lądowanie!
Świetny skok! A, i na drugim miejscu jesteśmy.
Skoczek właśnie zajął miejsce.
Oto przed Państwem. A teraz widzą Państwo końcową tabelę Pucharu Juniorów.
No, już jesteśmy na czwartym miejscu. Wektor do nas 17 punktów, tylko nam zabrakło.
Oto nazwisko.
3400. Dobra, to koniec sezonu. Miejsce pierwsze od sezonu. Dobra, będziemy już w Pucharze Kontynentalnym startować. Dobra. No to sponsorzy, czy mi tu... Dobra. Spoko, to zapisujemy grę. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Tylko pamiętajcie, komentujcie, subskrybujcie i proszę was o łapki w górę, to cześć!